My headspace, a weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday, and nothing's changed. Mistakes that everyone is making, but I can't change. I'm stuck in reverse like an old Benz. Forgot to tap it up.
Patty, dawaj, ciśniemy.
Now I long for another day where things fall into place. So if you're down.
Jak widzieliście, śnieg już nas powitał, więc listopad jest z taką przyjemną przygrywką do tego, co nas niedługo czeka, czyli do grudnia. Nie mogę się już doczekać vlogmasów i w ogóle tego wszystkiego, tego fajnego, fajnego czasu. Ale wróciłam właśnie do domu, trochę mi się zeszło, bo dzisiaj, słuchajcie, cały dzień byłam w rozjazdach i załatwiałam sporo rzeczy związanych z jakimiś tam badaniami i tak dalej. I naszła mnie taka refleksja i stwierdziłam, że się z Wami podzielę tą refleksją. Listopad też u mnie przynajmniej jest takim miesiącem takich trochę podsumowań, bo wiecie, zbliża się koniec roku, gdzieś tam staramy się pozbierać myśli, co w tym roku się działo, jakie były nasze plany, postanowienia, co sobie zakładaliśmy, że zrobimy. Listopad to też jest taki fajny, fajny miesiąc, żeby sobie, wiecie, przed grudniem i przed okresem świątecznym pewne rzeczy właśnie, nie wiem, pozamykać, oczyścić swoją przestrzeń tak fizycznie, w sensie z przedmiotów, ale też na jakimś tam innym poziomie i zrobić jakieś takie, wiecie, mini przemyślenia. Zresztą mi się zawsze listopad z takim miesiącem kojarzył. Ja sobie w ogóle w tamtym roku, jak tak myślę sobie właśnie o tych takich, wiecie, przemyśleniach, w tamtym roku jak jadłam winogrona pod stołem, notabene nie działa, więc nie róbcie tego, bo <laughs> nie spełniły się wszystkie życzenia. Chyba że tak miało być. Jak jadłam winogrona pod stołem, tym takim zwyczajem, że wiecie, spisuje się i myśli się życzenia i zjada się winogrono, to jednym z tych <laughs> takich moich życzeń, w zasadzie to myślę, że można nazwać to jakimś takim planem, było to, żeby zadbać o swoje zdrowie i taką ogólnie nazwałabym to, nie wiem, higienę życia, tak to nazwijmy. Myślę, że mamy dobrze wiedzą, że jak dzieciaki są bardzo małe, to wszystko niestety zostawiamy, co jest po części naturalne, ale no też dla naszego organizmu dosyć obciążające, bo oczywiście są nieprzespane noce, posiłek składa się z kanapki z serem i to by było na tyle. Zapominamy o badaniach, o suplementacji, nie mamy czasu na ruch, na ćwiczenie i tak jakby wszystko się sypie. I muszę Wam powiedzieć, że ja jak dzieciaki były małe, to w sensie teraz też są małe, ale jak były takie mini, mini, mini małe, to strasznie się zatraciłam i na maksa poświęciłam, jeżeli chodzi o dzieciaki. Byłam w zasadzie na każde zawołanie i stwierdziłam, że oni są dziećmi tylko raz w życiu i mam taką możliwość, żeby być dla nich na 200%. Natomiast to się wiązało też z tym, że rzeczywiście te sprawy wszystkie takie, które dotyczyły mojego zdrowia, mojego jakiegoś takiego dobrobytu, zostały zepchnięte trochę na drugi plan. I jak teraz patrzę na ten mijający powoli rok, to naprawdę jestem z siebie dumna, że tak skupiłam się na tym, co sobie pod tym stołem obiecywałam w tego Sylwestra. Bo wykonałam ogrom pracy, jeżeli chodzi o własne zdrowie, jeżeli chodzi o zdrowie moje psychiczne, fizyczne, żeby pilnować pewnych rzeczy, żeby wypracować pewne nawyki, żeby zawalczyć o siebie na nowo i wykrzesać fakt, że mama też musi zjeść pełen posiłek. Bo dla mnie, wiecie, robienie obiadów równa się robienie obiadu dla dzieci, a nie robienie obiadu dla mnie. Dla mnie obiadem przez bardzo długi czas była kanapka z serem i to był mój posiłek. A stwierdziłam właśnie w tym 2023, że trzeba to zmienić, bo prędzej czy później konsekwencje będą tego, jakie będą i były oczywiście. Natomiast na szczęście nad tym zapanowałam. Jeżeli Wy jesteście też w takim miejscu, że gdzieś tam niestety Wasze potrzeby i Wasze nie tylko zdrowotne, ale różne potrzeby są na szarym końcu, to mam nadzieję, że chociaż trochę zainspiruję Was do tego, że trzeba sobie po prostu w głowie postanowić, że dbanie o siebie jest bardzo ważne. I to samo dbanie myślę, że dla wszystkich będzie oznaczało odrobinę coś innego, bo dla jednej dziewczyny to będzie fakt, że może sobie pospać, a dla innej dziewczyny fakt, że zrobi sobie cytologię i nie wiem, badanie piersi chociażby. Więc to dla każdej z nas wygląda troszeczkę inaczej, ale jeżeli w waszej głowie, w takim zdrowym rozrachunku, jest to samo dbanie i daje wam to dużo spokoju, radości i takiej troski, takiego, że czujecie się zaopiekowane, to myślę, że to jest kierunek, którym trzeba podążać. A druga część mojego przemyśliwania wieczornego polega na tym, że w dalszym ciągu niesamowite jest dla mnie to, jak wygląda diagnostyka w Polsce, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju badania. Ja dzisiaj byłam na USG tarczycy w związku z tam różnymi zawirowaniami, ale nie mówię to tak jakby o tym, nie mówię o tym, żeby gdzieś tam zwierzać się publicznie z moich problemów zdrowotnych, nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, jak w ogóle sam fakt, że ktoś przychodzi coś sprawdzić, jest odbierany przez lekarzy najczęściej i przez ludzi. Oczywiście nie przez wszystkich, bo ja nie lubię bardzo wrzucać wszystkich ludzi jakiejś profesji do jednego worka, bo każdy jest inny. Ale dzisiaj miałam taką sytuację właśnie w trakcie robienia USG, że pan doktor zapytał mnie, ale w zasadzie po co ja to robię? I on mówi, ale to pani chce mieć dzieci. Ja mówię, że nie planuję. Mhm. I on tak myśli, myśli.
No ale to co, szukamy guzków, coś do usunięcia chirurgicznego? <laughs> A ja mówię, nie, po prostu chcę sprawdzić, czy ta tarczyca jest okej. Ale to po co? No to taka pani natura po prostu, no tarczyca, no oho, no taka pani natura, tak pani ma. No właśnie nie. Moja pani doktor, na którą trafiłam, która okazała się fantastycznym specjalistą i czyta tak badania, że to jest... Ja nie widziałam nikogo takiego jeszcze w swoim życiu. Ona mówi, no nie ma czegoś takiego, że taka jest natura, no. Gdzieś leży problem, który trzeba rozwiązać. Więc takie wnioski dzisiaj, bo po prostu dzisiaj latałam się, wiecie, po lekarzach i stąd takie moje przemyślenia, więc stwierdziłam, że podzielę się z wami, żebyście może też napisały, czy macie podobnie i czy też takie macie obserwacje. A może macie inne, ja zawsze chętnie poczytam. I pokażę wam teraz magię internetu, bo sobie tutaj rozmawiam, wszystko jest pięknie, ale wystarczy, że tylko się uchylę. Tak, tu się skrył cały bałagan. Ale bałagan poczeka. Udajmy, że tego nie ma, to się schowało magicznie z powrotem za mną. Ja dokończę kawę i zacznę ogarniać sprzątanie. Ale to tak wiecie, z przymrużeniem oka, bo zawsze wszyscy piszą, że my mamy taki porządek. No nie. Nie mamy, nie zawsze. Dobrze, moi drodzy, wspomniane porządki, czas start. Zamówiłam na Allegro taką pastę do płyty indukcyjnej z doktora Beckmana. Jak widzicie, na mojej płycie, no nie jest w najlepszym stanie i bardzo trudno jest mi usunąć z patelni tak jakby, no widzicie, takie okręgi. O, tak samo jest tu. To jest po prostu z patelni osad. I stwierdziłam, że przetestuję to. Zobaczymy sama, jestem ciekawa, czy to w ogóle zadziała. Co do tego środka, muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo fajny, natomiast nie jestem kompletnie przekonana do tego czyścika, który był tak jakby dołączony, tego czerwonego. I rzeczywiście zeszły te takie brzydkie, plastikowe, klejące takie okręgi, które czasem zostają od patelni. Natomiast nie jestem w ogóle fanką tego czerwonego czyścika, który tutaj zamieścili, bo jakoś on jest taki drażniący, wiecie? Nie wiem, jakoś tak... No nie, chyba nie podpasował mi. Natomiast sama pasta, to jest taka, o, to tak to wygląda, taka pasta. Uważam, że jest całkiem okej. Natomiast ten czyścik to nie. Coś delikatniejszego moim zdaniem. Ale rzeczywiście płyta jest dobrze wyczyszczona i zniknęły te właśnie klejące, klejące okręgi, których ja nie mogłam nawet zwykłym takim sprayem, wiecie, do kuchni wyczyścić. Jak już jesteśmy przy takich domowych polecajkach, to nie wiem, czy w ogóle wy znacie o ten specyfik. Ja to kupiłam w Biedronce. Mówiąc szczerze, obok mnie dziewczyna wzięła chyba do koszyka z 4 czy 5 buteleczek tego zapachu. W sensie tego płynu do płukania. I tak wzięłam, mówię, kurczę, perfumy do tkanin, długotrwały zapach. Bardzo się zaciekawiłam, bo to w ogóle kosztuje chyba 12 zł, więc bardzo spoko cena. I No jestem pozytywnie bardzo zaskoczona i ten zapach jest bardzo elegancki. To nie jest taki tani zapach, taki ulotny i nie wiem, płytki, tylko to jest naprawdę fajny, głęboki zapach i on jest wyczuwalny na ubraniach. Więc dziewczyno z Biedronki, która wzięłaś cały zapas, dziękuję Ci bardzo, bo dzięki temu dowiedziałam się o naprawdę fajnym płynie, w sensie to jest nazwane perfumy do tkanin, no bo rzeczywiście są mocno skoncentrowane, no ale to taki płyn do płukania. Więc dziękuję Ci bardzo, nieznajoma dziewczyno, ale chyba zagości to na stałe u mnie, tak jak u Kasi te płyny Tesori, to u mnie Eden z Biedronki.
I'll be down, pack your bags, fill 'em up. We can go tonight.
Dzień dobry, dzień dobry, okulary na głowie, już Wam mówię dlaczego. <laughs> Dzisiaj mam dzień nagrywania takich kreatywnych bardziej rzeczy, bo jest przepiękne słońce, więc jak tylko jest słonecznie, to ja przesuwam meble, przesuwam kanapy, stoliki, robię sobie tutaj takie mini miejsce na ścianie jako tło do nagrywania. Więc już nagrałam 3 rolki, więc w międzyczasie stwierdziłam, że zrobię sobie krótką przerwę i pogadam trochę do vloga. I chciałam Wam powiedzieć dwa słowa o basicach, o tym basicu, który mam aktualnie. Mam bardzo dobrą bazę basicową, jeżeli chodzi o krótkie rękawy. Mam też takie fajne topy bez rękawów, z poduszkami, więc tutaj jestem zaopatrzona. Zazwyczaj zamawiam te basiki na Uniqlo albo w H&M-ie. Zazwyczaj. I to zazwyczaj ten H&M dział premium. Czasami w Reserved. Czasami. Ale jeżeli szukacie dobrych bazowych białych i czarnych t-shirtów takich klasycznych, to Uniqlo jest najlepsze moim zdaniem. W Warszawie jest stacjonarnie, więc można się tam zaopatrzyć, jak będziecie może gdzieś przy okazji, albo jak jesteście stamtąd. Natomiast miałam duże braki, jeżeli chodzi o bazowe topy z długim rękawem. Miałam jeden taki czarny, który strasznie się zniszczył, bo czarna odzież suszona w suszarce bębnowej niszczy się, mam wrażenie, 3 razy szybciej i ja już teraz bardzo rzadko ciemne rzeczy suszę w suszarce bębnowej, <laughs> bo jednak, wiecie, no suszarka tak jakby zjada tą pierwszą warstwę materiału i widać, że no, niszczą się dużo szybciej. Natomiast do brzegu. Kupiłam na Zarze, zamówiłam ostatnio właśnie takie bazowe topy, bo chciałam prążkowany materiał, czyli coś, żeby było prążkowane i zamówiłam dwa rodzaje. Zamówiłam ten tutaj, który jest fatalny. Rozciąga się, wygląda jak wyciągnięty kokosowi z gardła, więc nie zamawiajcie go. Jest wersja czarna i biała, ale jakoś jest fatalna. No i zamówiłam też w paczce ten tutaj. I to jest ten, który mam na sobie. On kosztował 65,90, o ile dobrze pamiętam. Jest w 4 różnych kolorach. Ja jeszcze sobie domówiłam czarny i taki ciemnoszary.
Ale zamówiłam tak jakby na próbę, żeby zobaczyć ten tutaj pierwszy. I jakość jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest troszeczkę mała rozmiarówka, bo ja mam na sobie M-kę, a czuję, jakby to była S-ka, szczerze mówiąc. Kolor jest taki jasno-szary, ale ten materiał, tak jak możecie zauważyć, jest bardzo ładnie prążkowany. To jest taki fajny prążek, wszystko ma kształt, jest takie mięsiste, więc myślę sobie, że mogę spokojnie Wam polecić ten top, bo jest naprawdę bardzo dobrej jakości, jak na Zarę za 65 zł. Bo z tego co wiem, to fajne prążki z długim rękawem, takie long sleeve ma też Marsala. Natomiast jakoś tak stwierdziłam, że spróbuję w Zarze i uważam, że naprawdę świetnie on wygląda. To jest taki klasyczny, typowy, bazowy top, ale tak jak widzicie, ja mam dzisiaj na sobie dżinsy z szeroką nogawką i taki prosty top pasuje idealnie. A ja tutaj przyszłam do okna. Kompletnie nieestetyczny sposób pokazania, ale <laughs> chciałam Wam pokazać, że przyszły mi te prążki, które Wam wcześniej pokazywałam na samym początku. I ten kolor pierwszy jest taki ciemno-szary. One w ogóle są tak jakby delikatnie farbowane, bo to widać tutaj na brzegach. Ale bardzo podoba mi się ten ciemny kolor. To jest taki grafit, też taki delikatnie jakby farbowany, no ale naprawdę fajna jakość, jak na sieciówkę oczywiście. Rozmiar to już chyba mówiłam wcześniej, M-ka, taka cena. Wrzucę Wam linka, jeżeli chcecie sobie zrobić zapasy takich basiców. Trochę żałuję, że nie ma białego. Jak wiecie, Czarny Piątek, czyli Black Friday, zbliża się do nas wielkimi krokami i to jest dobra okazja, żeby uzupełnić sobie zapasy ulubionych produktów, żeby zrobić zakupy, ale rozsądne, ewentualnie kupić coś już pod kątem prezentów świątecznych, albo zrzucić się z koleżankami i zrobić jakieś takie jedno większe zamówienie i uzyskać większą zniżkę. I na stronie Health Labs działa od 19 do 21 nasz kod zniżkowy LGSBF właśnie z okazji Black Friday i on da Wam naprawdę sporą zniżkę, 25% na zakup powyżej 100 zł i później te zniżki rosną aż do 40%, więc zniżki są naprawdę bardzo duże. To jest jedyna taka okazja w roku, więc jeżeli potrzebujecie, to korzystajcie właśnie z tego naszego kodu zniżkowego. Ja też w opisie wrzucę Wam linka, zresztą tam na stronie ten system zniżek jest bardzo dobrze powiedziany, więc wszystko tam znajdziecie. Jak mówimy o zapasach i o takich ulubionych produktach, to ja teraz opowiem Wam o moich czterech ulubionych kosmetykach właśnie od Health Labs. Mam dosyć zawężone pole do opowiadania, bo tak naprawdę 4 produkty to jest bardzo mało, a tym bardziej, że ich wachlarz asortymentu jest ogromny. Jeszcze niedawno dołączyła pielęgnacja włosów do całego portfolio, więc kosmetyków jest mnóstwo. Natomiast ja wybrałam moich absolutnych ulubieńców kosmetyki, które cyklicznie uzupełniam i mam w łazience. I pierwszym kosmetykiem będzie emulsja do demakijażu. Jest to produkt taki początkowy, jeżeli chodzi o demakijaż i o oczyszczanie. To jest taka forma mazidła, maści, czegoś gęstego, tłustego. Stosujemy to tak, że po prostu nakładamy na twarz z makijażem wieczorem i wykonujemy masaż. I pod wpływem ciepła ta emulsja, to mazidło pięknie się rozpuszcza i razem z tym rozpuszczaniem rozpuszcza też makijaż. Możecie ściągnąć tym wodoodporny makijaż oczu, cały makijaż twarzy, SPF, wszystko. I później jak zmyjecie tą emulsję, czyli w kontakcie z wodą, ona pięknie schodzi z buzi i zostawia twarz miękką, bardzo dobrze oczyszczoną, ale to nie jest oczyszczenie takie piszczące, to jest bardzo subtelne i takie otulające oczyszczenie. Więc to jest pierwszy etap, jeżeli chodzi o oczyszczanie. Drugi produkt to zdecydowanie będzie żel oczyszczający. To też jest ta linia Pure On, czyli taka podstawa pielęgnacji i jak widzicie tutaj ja już praktycznie go kończę, to już jest moja któraś z kolei buteleczka. I razem te kosmetyki w duecie tworzą dla mnie oczyszczanie idealne, bo ten żel jest bardzo łagodnie i delikatnie oczyszczający. Znowu nie ma tego etapu zdzierania warstwy ochronnej naszej skóry, to jest oczyszczanie bardzo subtelne, ale skuteczne. I jeżeli użyję i emulsji, i tego żelu, oczyszczanie kompleksowo mam załatwione. Zastanawiałam się, jakie jedno serum wybrać ze wszystkich kosmetyków Health Labs, no i musiało to być serum z witaminą C, czyli Tetravit C Serum z 10% witaminą C. Moim zdaniem to jest serum z witaminą C już na naprawdę wysokim poziomie. Efekt rozjaśnienia i rozświetlenia macie gwarantowany. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jest to mleczko, które wchłania się błyskawicznie, co dla mnie jest ogromnym plusem. Ja to zawsze stosuję rano pod filtr, żeby działać, tak jakby podbić działanie filtra SPF-a, ale też po to, żeby dać mojej skórze rano ten efekt rozjaśnienia i rozświetlenia. Działanie tej witaminy C jest naprawdę fantastyczne. Wszystkie jakieś delikatne przebarwienia są troszeczkę bledsze. Ten efekt rozjaśnienia i rozświetlenia jest naprawdę widoczny. No i dla mnie ta forma emulsji rano absolutnie idealna. Wybrałam też z tej linii Glow On maseczkę, bo to serum z witaminą C to jest linia Glow On i maseczka oczyszczająco, rozjaśniająca, rozświetlająca dla mnie również jest hitem. I to też jest kosmetyk, który ja cyklicznie w swojej łazience uzupełniam. Ja bardzo lubię takie kosmetyki i maseczki, które realnie działają. Na zasadzie ja nakładam na buzię, zmywam i widzę efekt. Nie muszę jakoś stosować, wiecie, długo, długo, tylko ja realnie widzę działanie tego kosmetyku i ta maseczka oczyszczająca takim produktem jest. Jeżeli potrzebuję oczyścić i rozświetlić moją skórę, nie wiem, bo mamy zdjęcia albo widzę, że skóra jest zanieczyszczona i potrzebuję blasku, to ja nakładam tą maseczkę i po zmyciu ta skóra jest taka... jakby to powiedzieć, no jak taka piłeczka odbijająca światło, jest taka sprężysta i przepięknie rozświetlona i oczyszczona. Więc w ogóle dla mnie oczyszczenie plus rozświetlenie to jest kombinacja idealna. Więc ja tą maseczkę absolutnie uwielbiam i z ręką na sercu cztery te produkty mogę gorąco Wam polecić. Jeżeli miałabym wskazać moich takich top of the top, ulubieńcy, cyklicznie kupowani, to byłyby właśnie te cztery produkty.
Co tutaj się dzieje? Jakiś Armagedon, ale widzę, jest ktoś też absolutnie niewzruszony sytuacją. Wygrzewa się na słoneczku. Kokosku, czy ty byłeś w poprzednim wcieleniu kotem? Byłeś kotem, prawda? Ja wiem. Ja wiem, każdy lubi słoneczko się wygrzewać. Ja wiem, śpij sobie.
Gdzie idziemy?
No gdzie mnie zabierasz? Alright.
Smacznego.
Dzisiejsza misja to poszukać odrobinę bardziej świątecznych rzeczy, z dużym wyprzedzeniem, tak jak widzicie, ale z Kasią dużo wcześniej w tym roku przygotowujemy się do tego okresu świątecznego, więc zrobimy coś, czego możemy później <laughs> żałować, bo wizyta w centrum handlowym, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczególnie w godzinach popołudniowych teraz, ale zobaczymy. Ktoś nas odwiedził.
Dobry!
No usiądź, usiądź.
No bo czemu, że samochód zamknę, bo to mnie jeszcze okradną zaraz.
Właśnie opowiadałam, że nie wiem, czy nie będziemy żałować tej cudownej, fantastycznej wizyty w centrum handlowym, ale no wiesz, teraz jest wszędzie tłum, ja jakoś już trochę nie jestem przyzwyczajona do w ogóle...
Dlaczego? Ja też, ale wiesz, dlaczego nie?
No nie no, dobrze. Czego szukamy? Wiem, że świąteczne ozdoby.
To świąteczne ozdoby. Pójdziemy jeszcze do Castor H&M Home.
H&M Home.
Obczajmy, czy są te filiżanki z napisem cappuccino, bo do tego espresso widziałam, że są malutkie.
Okej. Chciałaś do Castoramy oświetlenie zobaczyć.
Chciałam do Castoramy oświetlenie, bo dużo dziewczyn właśnie mówi, że jest sporo zamienników różnych lamp, które możecie na przykład znaleźć, nie wiem, na West Wing, właśnie w Castoramie. Są bardzo podobne i w dużo lepszej cenie, a jeszcze mówią, że jak już znajdziesz w Castoramie, to też poszukaj gdzieś w necie po numerach, bo często asortyment ten, który jest na przykład w Castoramie, możemy na przykład znaleźć na Allegro i są na przykład tańsze.
I to jest tak jakby ten sam artykuł.
Tak, ten sam. Mhm. Tylko teraz wiadomo, jeszcze kwestia przesyłki. No, popatrzymy, popatrzymy.
No wiadomo, tych wszystkich kosztów, ale z drugiej strony ja jak pamiętam, to Leroy też fajne były.
Tak, ja mam w Leroy upatrzone te w stylu takiej Japandi, te dwie takie, w sumie trzy lampy, więc one są na razie na liście numer 1, bo widziałam też bardzo fajne w West Wing, ale one są papierowe, więc no trochę wydać, nie wiem, 1500 zł na papierowe lampy, no trochę bez przesady.
No. No. Szkoda kasy trochę.
Więc no popatrzymy na lampy. Zrobiliśmy jeszcze ładne foteczki dzisiaj.
<laughs> No dobrze, idziemy, idziemy, idziemy. Zróbmy to, ja jestem bardzo ciekawa, bardzo się cieszę, że mogę Kasi towarzyszyć w tych takich dekoracyjnych wyborach.
A sama może coś kupisz, może się zainspirujesz albo coś.
I wiecie, powiem Wam szczerze, jak tak jakby rozmawiamy ciągle o tym, to ja tak patrzę, mówię, a to bym zmieniła, a to bym coś już tu może coś tam, krzesła inne i tak człowiek wymyśla. Let's go!
I'll save your life, save me a seat, or take a break now. See how I feel. We're a little toxic, maybe, but still, no mercy on me. Your looks could kill. If you love me, don't let me wait.
Ale mi się jeszcze podobają.
O te takie te.
O ten białe.
No.
Ale mi się jeszcze podobają. Takich dwie i tą jedną.
O, i tą. Ładne. W sensie trochę wyglądają jak ten papier ryżowy, nie?
No ale są szklane.
Troszeczkę, ale są szklane. Bardzo ładne. I w dobrej cenie widzę. 149, 199, no w miarę.
199, no takie te ceny, takie mnie satysfakcjonują, takie mnie <laughs> satysfakcjonują.
<laughs> Przepiękna ceramika w H&M Home. No po prostu prześliczna. Ten taki duży kubas, ale tutaj też jest taki bardzo fajny beżowy, tylko bardziej chyba na espresso. I w ogóle najlepsze są o te filiżanki. Brązowe się chyba wyprzedały, ale przepiękne.
My heart is, you're still brave. Was just so scared, but I figured it out today. Get that shit come, so you gotta do. I know exactly what I think you wanted to.
Tutaj był dowód zbrodni. Bardzo
Po siłowni można, to nie liczy się po siłowni.
niezdrowy. Można, nie liczy się. Nie, żartujemy oczywiście. No nic nie ma. <laughs> Więc cheers, wracamy do domu. Nic nie kupiłyśmy.
Zamówimy.
No muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, że to był absolutnie fantastyczny weekend. Bardzo bogaty w taki quality time, czyli taki czas fajnie spędzony. Bardzo spodobało nam się z Kasią ostatnio pływanie i saunowanie, więc skorzystałyśmy w tym tygodniu, bo byłyśmy jakieś takie, wiecie, rozbite, coś tam się po kościach nam tłukło, jakieś nie wiadomo co. I stwierdziłyśmy, że musimy to wygrzać, wygonić, przegonić.
I byłyśmy na saunach, na zmianę z grotą solną nacierałyśmy się lodem. Później jeszcze trochę pływania, ciepła herbatka, napar biały, taki na przeziębienie z przepisu pana Tabletki, który gorąco Wam polecam. Też chyba tydzień temu o tym mówiłam, bo jest sezon wirusowo-przeziębieniowy. I następnego dnia, przynajmniej ja, czułam się jak nowonarodzona, więc będziemy kontynuować w tym okresie takim jesienno-zimowym taką tradycję z Katarzyną, tym bardziej, że ona już teraz pływa. Ja pływałam, słuchajcie, to jest w ogóle najbardziej wyraźne wspomnienie moje z dzieciństwa, ten basen, na którym ja praktycznie spędziłam połowę swojego dzieciństwa, więc ja uwielbiam wodę i uwielbiam pływać. Także bardzo się cieszę, że możemy w ten sposób, wiecie, sobie na przykład zakończyć weekend, troszeczkę naładować baterię. I dla osób, które mają saunę w domu albo ruską banię, zazdroszczę Wam milion. Zazdro, kiedy mnie zaprosicie <laughs> na seans. A teraz słuchajcie, śmigam, bo chciałam zakończyć ten tydzień takim bardzo fajnym akcentem. Jest u nas w Lublinie, w centrum, Boże, na Uniwersytecie Przyrodniczym, w tej sali kongresowej, balet. I to jest taki balet trochę skierowany do dzieci, Dziadek do orzechów, więc nie mogę się doczekać ja, nie może się doczekać moja mini-mi, czyli moja córeczka. Ja nigdy nie byłam, nigdy nie widziałam, więc w ogóle mega się cieszę, że mam okazję dzisiaj za chwilę pójść i zobaczyć. Myślę, że to będzie takie idealne połączenie, że i dzieci są w stanie skorzystać z tego, ale dorośli również. No i w ogóle Dziadek do orzechów, ta wiecie, muzyka Piotra Czajkowskiego i ten taniec śnieżynek, to w ogóle jest, wiecie, taka już taki przedsmak trochę tego czasu świątecznego, więc bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj pójść, tym bardziej, że jest taka śnieżna aura trochę. Także mam nadzieję, że będzie super i że zakończymy ten tydzień tak bardzo pozytywnie naładowane baterie i wszystko, co tylko może być. No i myślę, że powoli też jest czas, żeby kończyć tego vloga. Widzimy się jak zawsze w kolejnym tygodniu, w takim update'cie z takiej naszej codzienności. Oczywiście już teraz nie możemy pewnie wszyscy się doczekać vlogmasów. Ja vlogmasy uwielbiam nagrywać i też oglądać, <laughs> więc mam nadzieję, że w grudniu będzie już tak fajnie, wiecie, świątecznie, klimatycznie. Tymczasem Was pozdrawiam gorąco, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!
I'll save your life, save me a seat, or take a break now. See how I feel. We're a little toxic, maybe, but still, no mercy on me. Your looks could.